Także siemano w kolejnym filmie z cyklu winogron, przycinanie winogrona. Tutaj mam takie długie ułożone już te wypusty tego winogrona, jak widzicie. I będziemy robić od tego miejsca do tamtego miejsca, od tego miejsca do tamtego miejsca takie sznurki, żeby to ładnie powiesić. A Cezary z nami, o! Także teraz montujemy z węża gumowego, ogrodowego, starego, poprzeczniak, który będzie wieszać winogron. Jak widać, już mamy zawieszone z węża ogrodowego taki sznurek i bierzemy się za wieszanie winogrona. Także lecimy z wieszaniem. Najpierw odcinamy niepotrzebną odnogę z winogrona.